Dzień dobry, szanowni państwo, witam serdecznie na konferencji prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Są z nami kandydatki i kandydaci na radnych, nasza fantastyczna drużyna do rad dzielnic, Rady Miasta i Sejmiku. Kampania samorządowa się rozpędza, to jest dobry moment, żeby przypomnieć o tym, co ważne dla warszawianek i warszawiaków, co ważne nie tylko w kampanii. Bardzo proszę, panie prezydencie, oddaję panu głos.
Dzień dobry Państwu, witam tutaj na Bemowie. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj z całą drużyną, która startuje do Rady Miasta, również do rad dzielnicowych. Jest z nami pani posłanka Dorota Łoboda, która będzie rzeczniczką kampanii warszawskiej. Bardzo się z tego cieszę, drodzy Państwo. Trudno było wymienić wszystkich, którzy są z nami. Jest choćby Jarosław Jóźwiak, który będzie na czele naszej listy do Rady Miasta, właśnie tutaj, między innymi z Bemowa. Mnóstwo innych bardzo dobrych kandydatek i kandydatów, młodych, starszych, z doświadczeniem, kobiet, mężczyzn, którzy pracowali przez wiele, wiele lat na rzecz Warszawy, również na rzecz Bemowa. Będziemy oczywiście sukcesywnie przedstawiać naszych kandydatów. I drodzy Państwo, również jak widzicie, jest hasło naszej kampanii po prostu Warszawa. Bardzo istotne, dlatego że to pokazuje, jak ważna dla mnie i dla nas wszystkich jest Warszawa. I w pewnym sensie też mówi o tych aspiracjach, które są najistotniejsze, żeby dzisiaj skupiać się na tym, co najważniejsze, żeby kontynuować proces zmian, zwłaszcza jeżeli chodzi o centrum miasta, zapoczątkowany i który będzie kontynuowany przez te najbliższe miesiące i lata, ale również zadbanie o to, żeby w każdej dzielnicy Warszawy było tak zwane centrum lokalne, gdzie mieszkanki i mieszkańcy mają pewność, że każda usługa, która im jest potrzebna, jest dosłownie na wyciągnięcie ręki, choćby tak jak tutaj na Bemowie, gdzie właśnie takie centrum budujemy i dbamy o to, żeby zarówno usługi edukacyjne, zdrowotne, kulturalne, sportowe były w każdej z osiemnastu dzielnic Warszawy. Drodzy Państwo, dzisiaj nie sposób się nie odnieść do rocznicy napadu Rosji na Ukrainę. My wszyscy wiemy, że ta wojna trwa tak naprawdę od dwa tysiące czternastego roku, ale eskalacja tej wojny i atak dwa lata temu przynoszą nam zawsze bardzo złe wiadomości, ale też powodują, że musimy się zastanowić, jak wyciągać z tego wnioski. My dwa lata temu całe polskie społeczeństwo pokazało nieprawdopodobną solidarność, również tutaj w Warszawie, za co chciałem jeszcze raz serdecznie wszystkim podziękować. Dwa lata temu Ukraińcy, którzy przyjeżdżali do Warszawy, mogli liczyć na to, że otrzymają tak ważną pomoc. I wszyscy zawsze mówimy, że walczyli i walczą również za naszą wolność, za te wartości, które są dla nas tak niesłychanie istotne. Przez Warszawę przejechało ponad milion Ukraińców. W tym szczytowym momencie było ich aż trzysta tysięcy. W tej chwili szacujemy, że sto tysięcy Ukraińców, tych, którzy przybyli do Warszawy po wojnie, zostało w naszej stolicy. I my robimy absolutnie wszystko oczywiście, żeby im pomagać. Ale też chciałem jasno powiedzieć, że duża część funduszy, którą pozyskaliśmy na pomoc dla Ukraińców, pochodzi z Unii Europejskiej, z Organizacji Narodów Zjednoczonych, czyli z UNICEF-u. Również Amerykanie postanowili nas wesprzeć, przeróżne fundacje. Ja byłem i w Stanach Zjednoczonych, wielokrotnie w Brukseli, żeby o te pieniądze walczyć. To ważne, dlatego że ważne, że to wsparcie finansowe to nie jest wsparcie tylko i wyłącznie z budżetu miasta czy z budżetu polskiego budżetu, tylko że to są pieniądze, które do nas napływają dzięki tym olbrzymim staraniom moim i wszystkich moich współpracowników. Drodzy Państwo, ważne, żeby o tym pamiętać, że mimo tego, że oczywiście, że pojawiają się problemy w relacjach polsko-ukraińskich, które trzeba rozwiązywać, przede wszystkim dbając o polski interes narodowy, że to wsparcie dla Ukrainy jest niesłychanie istotne w dzisiejszej sytuacji w Europie, dlatego że Ukraińcy walczą za nas wszystkich. Drodzy Państwo, to oczywiście jest dla nas istotne, ponieważ z tego trzeba również wyciągać wnioski. Dlatego ten cały tydzień upłynął nam pod znakiem wzmacniania bezpieczeństwa Warszawy, przede wszystkim wzmacniania naszych służb i my przekazujemy sprzęt dla strażaków, dla policji, właśnie dlatego, że chcemy, żeby ci, którzy zawsze odpowiadają na jakiekolwiek zagrożenie w pierwszych minutach, kiedy to zagrożenie się pojawia, żeby mieli jak najlepszy sprzęt, żeby byli do tego przygotowani. Warszawa jest miastem niezwykłym, dlatego że my mamy swoje własne centrum bezpieczeństwa, mamy swoje własne centrum monitoringu, które przez cały czas wzmacniamy po to, żeby wzmacniać codzienne bezpieczeństwo warszawianek i warszawiaków, ale oczywiście, żeby przygotować się na każdy scenariusz. I o tym, o tym będziemy mówili w przeciągu najbliższych tygodni, dlatego że my zrobiliśmy specjalny audyt miejsc, w których w razie czego można uzyskać schronienie, czyli schronów, mimo że nie było ustawy o obronie cywilnej. Natomiast w tej chwili bardzo się cieszę, że rząd Donalda Tuska pracuje nad ustawą o obronie cywilnej, która jest absolutnie konieczna do tego, żebyśmy mogli zadbać o bezpieczeństwo warszawianek i warszawiaków. My będziemy oczywiście z ministrem Kierwińskim współpracować przy, przy wypracowywaniu tych bardzo ważnych e, przepisów. Również oczywiście razem współpracujemy, jeżeli chodzi o wzmocnienie zabezpieczenia infrastruktury krytycznej, jeżeli chodzi o zapewnienie Polsce i Warszawie bezpieczeństwa w kwestiach cyfrowych i wyciągamy wnioski z tego, co działo się w Ukrainie. Ja rozmawiałem wielokrotnie choćby z merem Kliczko na ten temat, w jaki sposób na wszelki wypadek, biorąc pod uwagę każdy możliwy scenariusz, zabezpieczyć się, kupować sprzęt tak, żeby być gotowym na to, co się może wydarzyć, a przecież ten sprzęt również jest potrzebny do tego, żeby radzić sobie choćby z klęskami żywiołowymi. Jedna bardzo ważna wiadomość i też dlatego zbieramy się tutaj na Bemowie, do nas dotarła, dlatego że zostały odblokowane pieniądze z Unii Europejskiej. Ja się z tego niesłychanie cieszę, bo drodzy Państwo, to jest prawie sześćset miliardów złotych. To są sumy naprawdę olbrzymie, dzięki którym będziemy mogli reformować cały kraj. I to jest też bardzo istotne, dlatego że te wybory samorządowe są dokładnie o tym. My musimy sprzątać po PiSie, musimy zadbać o to, żeby wróciła do Polski w pełni praworządność i demokracja. Natomiast musimy się zajmować rozwiązywaniem podstawowych problemów, takich jak choćby psychiatria dziecięca, takich jak inwestycje w żłobki. My tutaj jesteśmy trendsetterem, jeżeli chodzi o samorząd warszawski, ale również duże inwestycje infrastrukturalne, walka z ociepleniem klimatycznym. I to wszystko będziemy mogli robić za unijne pieniądze. Nie byłoby właściwie żadnej dużej inwestycji w Warszawie, również tej, którą Państwo widzicie za mną, czyli metra i tych kolejnych jedenastu stacji, które za mojej kadencji się udało oddać, łącznie z tą tutaj na Bemowie, gdyby nie wielkie inwestycje z Unii Europejskiej, gdyby nie wielkie pieniądze z Unii Europejskiej, ponad dwadzieścia miliardów złotych. Ja osobiście walczyłem w Brukseli o to, żeby pojawiły się pieniądze na metro w Funduszu Spójności, bo tych pieniędzy wstępnie nie było. Udało mi się przekonać panią komisarz Ferreirę i również wielkie podziękowania dla przewodniczącej von der Leyen, bo ona sama pomogła nam w zmianie tych decyzji. Mamy pieniądze na metro, dwa miliardy złotych. I dzisiaj, w związku z tym, że te pieniądze zostaną odblokowane, te pieniądze trafią do Warszawy. Oprócz tego kilkaset milionów złotych z Funduszu Spójności, jeżeli chodzi o połączenia Warszawy z metropolią, jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe, jeżeli chodzi o parkingi, park and ride'y, na których mieszkańcy okolicznych gmin będą mogli, mogli zostawić samochód i przesiąść się na komunikację miejską, wymiana taboru na zeroemisyjny. To są wszystko pieniądze, które są już w Funduszu Spójności, z których Warszawa i okoliczne gminy będą mogły korzystać. Ale oczywiście odblokowany zostaje również Cały wielki program K P O, który pozwoli nam reformować nasz kraj. My już rozpoczęliśmy pozyskiwanie pieniędzy, na razie niewielkich pieniędzy, bo osiem milionów złotych na budownictwo społeczne, czy pieniądze, dzięki którym będziemy mogli kupić osiemdziesiąt kolejnych autobusów zeroemisyjnych, ale już te pieniądze się w Warszawie pojawiają. Mamy nadzieję, że tych pieniędzy z K P O będzie znacznie, znacznie więcej, bo one właśnie mogą posłużyć do tego, żeby rozwiązywać większość naszych problemów. Będziemy również walczyć o to, żeby te pieniądze nie tylko trafiły do Polski, ale żeby przyjąć bardziej elastyczne kryteria ich wydawania, dlatego że ten program nie był przez rząd PiSu dobrze przygotowany. Miejmy nadzieję, a jestem tego pewien, że Komisja Europejska będzie chciała wysłuchać naszych argumentów, że większa suma pieniędzy z K P O będzie mogła popłynąć do Warszawy i do innych dużych miast. No, oczywistym jest to, że wspierane będą również mniejsze polskie miejscowości, polska wieś. sześćset miliardów złotych to są naprawdę olbrzymie pieniądze. Donald Tusk obiecał, powiedział, że te pieniądze zostaną odblokowane i dokładnie tak się stało. My wszyscy o to zabiegaliśmy. Ja też osobiście, pracując w Komitecie Regionów i przekonując nasze koleżanki i kolegów, że te pieniądze muszą do Polski trafić jak najbardziej. Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj razem, tak silną ekipą. Te wybory samorządowe są niesłychanie istotne. One są istotne dlatego, że dzięki temu, że kandydaci Koalicji Obywatelskiej, ale również wszystkich innych partii, które dzisiaj współtworzą rząd, kandydatów niezależnych, mają szansę wygrać we wszystkich województwach, we wszystkich miastach i miasteczkach i na polskiej wsi. Dzięki temu jesteśmy w stanie wzmocnić samorządność, ale również zakończyć erę populizmu, bo PiS się rozpadnie w momencie, kiedy nie będzie już stanowisk i pieniędzy, ponieważ oni tylko nastawieni są na stanowiska i pieniądze. Ale te wybory samorządowe są dla nas bardzo istotne, dlatego że to my, samorządowcy, jesteśmy blisko obywatelek i obywateli, to my wyznaczamy trendy w tych kwestiach, które są tak bardzo istotne, bo to właśnie nasi obywatele mówią nam o psychiatrii dziecięcej, mówią nam o miejscach w żłobkach, mówią nam o tym, co dla nich jest tak bardzo istotne i my możemy się skupić na rozwiązywaniu tych problemów i robić to razem z rządem. Dlatego, że kończy się ta, te, te osiem lat, gdzie samorząd był zwalczany i w tej chwili pracujemy nad nowym systemem finansowania samorządów, ale również razem z rządem będziemy pracowali nad tym, żeby te wszystkie kwestie, które są tak ważne dla naszych obywateli, można było zaadresować i rozwiązywać najważniejsze problemy. Dlatego też te wybory samorządowe są tak bardzo istotne. Wielki apel do wszystkich Państwa, bierzcie Państwo udział w wyborach samorządowych. Pokażmy znowu po raz kolejny tę nieprawdopodobną determinację, która nam towarzyszyła piętnastego października. Wykonajmy ten kolejny krok. Ten kolejny krok jest bardzo potrzebny, żeby wzmocnić samorządność, czyli tak naprawdę oddać głos właśnie w wasze ręce, bo to samorząd was słucha, Burmistrzowie, wojewod-, nasi wszyscy kandydaci na radnych i nasi radni, wójtowie, prezydenci, wszyscy wsłuchują się w wasz głos. Ta demokracja lokalna jest bardzo ważna i dlatego tak ważne są te wybory samorządowe. Idźcie państwo do wyborów siódmego kwietnia. Dziękuję państwu bardzo.
Bardzo dziękujemy, panie prezydencie. Szanowni państwo, czy są jakieś pytania do pana prezydenta? Tam jest mikrofon, zapraszam. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Weronika Strojecka, T V N dwadzieścia cztery. Ja chciałam zapytać o K P O, o którym pan mówił. Z jakimi inwestycjami Warszawa czeka z tych środków i co jest zagrożone przez te opóźnienia, które były, a także czy będzie coś sfinansowane już z tej pierwszej transzy?
Tak, już tak jak powiedziałem, osiem milionów złotych pozyskaliśmy na mieszkania społeczne. Już w tej chwili przystąpiliśmy do przetargu na osiemdziesiąt autobusów zeroemisyjnych, więc niewielkie pieniądze już w tej chwili trafiają do Warszawy. Natomiast no, liczymy na znacznie bardziej poważne wsparcie z K P O. Przede wszystkim jeżeli chodzi o inwestycje w komunikację i w transport publiczny, ale również jeżeli chodzi o wszystkie inwestycje, które pozwalają nam zazieleniać Warszawę, walczyć o czyste powietrze. Również oczywiście liczymy na inwestycje, które mogą pomóc nam w cyfryzacji miasta, bo to jest jeden z najważniejszych priorytetów. Te rozwiązania cyfrowe wzmacniają bezpieczeństwo warszawianek i warszawiaków i liczymy na znacznie większą elastyczność K P O, dlatego że rząd PiSu przygotował K P O, kierując się bardzo często myśleniem o polityce, a nie myśleniem o dobru mieszkanek i mieszkańców. Oczywiście dla nas jest bardzo istotne, żeby te wszystkie pieniądze mogły być wydane. W związku z tym ja wielokrotnie apelowałem do Komisji Europejskiej, do Parlamentu Europejskiego, żeby w przypadku Polski te pieniądze można było wydać dłużej, wydawać dłużej niż tylko ten horyzont roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. No bo przez wiele lat byliśmy pozbawieni tych pieniędzy przez to, że rząd PiSu łamał praworządność.
I jeszcze pytanie, czy Warszawa jest gotowa na protest rolników dwudziestego siódmego lutego?
No my oczywiście współpracujemy tutaj z policją i będziemy robili wszystko, żeby uciążliwość spowodowana tym strajkiem była dla warszawianek i warszawiaków jak najmniejsza.
Czy jeszcze są jakieś pytania? Proszę.
Grzegorz Urbanek, Polsat News. Panie prezydencie, dwa pytania. Pierwsze, które dotyczy tego, może nie tempa, ale temperatury bardziej rywalizacji w Warszawie. Jak pan ocenia tą kampanię pod względem rywalizacji z Magdaleną Biejat, Tobiaszem Bocheńskim i czy może pan liczyć tutaj na poparcie kandydata z trzeciej drogi? Czy tutaj te rozmowy są już na finiszu, na jakim są etapie? To pierwsze pytanie, to proszę o odpowiedź.
Drodzy Państwo, pięć lat temu kampania trwała jedenaście miesięcy i była niesłychanie gorąca i była kampanią, która zmobilizowała olbrzymią liczbę warszawianek i warszawiaków, bo wszyscy chcieli pokazać wtedy czerwoną kartkę PiSowi.
Ta kampania jest oczywiście dużo krótsza. Mamy tyle przeróżnego rodzaju problemów do rozwiązania i tyle się dzieje w naszym najbliższym środowisku międzynarodowym, że nie wszystkie oczy są skupione na kampanii, ale my oczywiście pracujemy od rana do wieczora, żeby przekonywać warszawianki i warszawiaków, ale również szerzej Polki i Polaków, bo ja współpracuję z bardzo wieloma samorządowcami w całej Polsce, że te wybory są niesłychanie istotne. Ja byłem oczywiście zwolennikiem porozumienia w ramach szerokiej koalicji rządowej, dlatego że byłem zdania, że powinniśmy się wzajemnie wspierać. Byłem też gorącym zwolennikiem porozumienia z Lewicą. No, jak negocjowaliśmy z Lewicą, to wtedy Razem i tak się zdecydowała wystawić swoją kandydatkę, nie, nie bacząc na te negocjacje. Ubolewam, no mam nadzieję, że ta rywalizacja będzie jak najbardziej merytoryczna. Oczywiście, że najsilniejszym kontrkandydatem jest kontrkandydat PiSu zawsze w Warszawie, bo PiS ma ten swój twardy elektorat, który popiera kandydatki, kandydatów PiSu, więc dlatego traktuję wszystkich bardzo poważnie i dlatego przez cały czas pracujemy i staramy się przekonywać warszawianki i warszawiaków, żeby oddawali głos na kandydatów i na kandydatki Koalicji Obywatelskiej. Jeżeli chodzi o trzecią drogę, ja bardzo zabiegałem o to, żebyśmy w Warszawie mogli zbudować porozumienie. Zobaczymy, mam nadzieję, że takie porozumienie się da zbudować, dlatego że łączy nas bardzo wiele programów, bardzo wiele punktów programowych. Notabene, jak słyszę swoich konkurentów, to tylko słyszę, że można było niektóre rzeczy zrobić trochę szybciej. Um, gdyby nie pandemia, gdyby nie wojna, gdyby nie to, że PiS nam zabrał jedenaście miliardów, to byśmy to wszystko zrobili szybciej. Ja nie widzę jakichś nowych pomysłów. Ktoś proponuje, zdaje się, aplikację, którą już mamy w Warszawie, ale dobrze, bo dzięki temu rozreklamuję te wszystkie rozwiązania, które od wielu lat w Warszawie funkcjonują po to, żeby ułatwić życie warszawiankom i warszawiakom.
To jeszcze dopytam o koalicję rządową, o ten stan relacji, ale nie tej koalicji tutaj w Warszawie, ale w, w całej Polsce. Jakie są relacje w kontekście tego gorącego sporu, dyskusji na temat czasu procedowania ustaw związanych z prawem aborcyjnym? Jak pan, panie prezydencie, ocenia te relacje przez pryzmat tych napięć, które w ostatnich dniach się pojawiły? Dziękuję.
Ja oczywiście jestem absolutnie przekonany, że ta ustawa o liberalizacji prawa aborcyjnego powinna trafić pod obrady jak najszybciej, dlatego że wszyscy tutaj, jak stoimy z Koalicji Obywatelskiej, jesteśmy zwolennikami tego, żeby zliberalizować to prawo. To jest dla mnie sprawa oczywista. Natomiast jeżeli chodzi o relacje w rządzie, te relacje są naprawdę bardzo dobre. Ja obserwowałem wiele koalicji rządowych, w których było sporo napięć. Tutaj wszyscy pracujemy razem, moje koleżanki i koledzy pod przywództwem pana premiera Donalda Tuska. Natomiast to, że czasami pojawiają się różnice zdań, no to jest coś całkowicie naturalnego. Też muszę jasno powiedzieć, że rzeczywiście, jeżeli chodzi o e, marszałka Hołownię, jeżeli chodzi o prezesa Kosiniaka-Kamysza, ich stanowisko w sprawie aborcji było zawsze jasne.
Dlatego wszystkich w Warszawie przekonywałem, głosujcie na Koalicję Obywatelską, jeżeli kwestia liberalizacji prawa aborcyjnego jest dla nas, dla was ważna. W związku z tym to, że oni no, realizują to, co zapowiadali, no trudno mieć pretensje, chociaż ja oczywiście uważam, że ta ustawa powinna się pojawić natychmiast w, w Sejmie. Więc to, że się różnice zdań zdarzają, trudno, natomiast myślę, że w tej sprawie też jest pole do zmiany nastawienia, dlatego że dzisiaj siedemdziesiąt procent Polek i Polaków chce liberalizacji prawa antyaborcyjnego. W związku z tym mam nadzieję, że mam nadzieję, że, że tutaj koleżanki i koledzy z trzeciej drogi też są gotowi do tego, żeby przemyśleć swoje stanowisko i że jednak te przepisy będą liberalizowane, a zwłaszcza te przepisy no, średniowieczne zostaną wyrzucone na śmietnik historii.
Daria El-Shahabi, Polska Agencja Prasowa. Panie prezydencie, chciałam zapytać o kwestię tej obrony cywilnej, o której pan mówił, i o te audyty schronów, do których pan nawiązywał. Chciałam zapytać o to, jakie były wyniki tego audytu i ewentualnie co państwo jako Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska będziecie chcieli zrobić, żeby w Warszawie podnieść poziom obrony cywilnej.
Drodzy Państwo, no, PiS mówił bez przerwy o bezpieczeństwie. Jeżeli chodzi o wzmacnianie Ukrainy, to rzeczywiście to robił i tutaj była pełna zgoda, że Ukrainę trzeba wzmacniać. Natomiast no, nie przyjął żadnych przepisów dotyczących obrony cywilnej w Polsce. W związku z tym my nie mieliśmy żadnych podstaw do tego, żeby no, choćby budować schrony, czy nawet je odnawiać. W ogóle nie było żadnych, żadnych podstaw do tego i żadnych przepisów. My zrobiliśmy audyt, bo to mogliśmy zrobić i zrobiliśmy go sami. W związku z tym wiemy, gdzie ludność może uzyskać schronienie i takie miejsca oczywiście w Warszawie są, ale teraz jest kwestia no, jasnego wyznaczenia tych miejsc, ewentualnych remontów, zainwestowania pieniędzy, również przede wszystkim kwestii oznakowania ich i e, udzielenia informacji naszym obywatelom. Za to odpowiada rząd, nie samorząd. Myśmy zrobili wszystko, co mogliśmy zrobić, ale oczywiście jesteśmy gotowi do tego, żeby współpracować z ministrem Kierwińskim, który pracuje nad tą ustawą i już współpracujemy, żeby rozmawiać o szczegółach. A to nie tylko kwestia schronów, to również kwestia lepszego zabezpieczenia infrastruktury krytycznej. Warszawa odpowiada za infrastrukturę krytyczną, no choćby za wodociągi. Kwestie wzmacniania naszej odporności na jakiekolwiek incydenty, które mogą naruszyć cyberbezpieczeństwo. Także to jest bardzo, bardzo ważny temat. My się tym zajmujemy. Tyle, ile możemy zrobić sami jako Warszawa, robimy, żeby wzmacniać bezpieczeństwo warszawiaków, no choćby właśnie przez inwestycje w służby i nie tylko w Straż Miejską, ale my współpracujemy i z policją, i ze Strażą Pożarną. Jak kupujemy sprzęt, to nie tylko po to, żeby ten sprzęt kupić i w przeciwieństwie do PiSu nie przekazujemy siedem razy tego samego wozu strażackiego, tylko po to, że strażacy w razie czego, cokolwiek by się działo, są zawsze pierwsi na miejscu wydarzenia i dlatego e, musimy wzmacniać służby, z którymi współpracujemy.
Również inwestycje w szpitale warszawskie, które są potrzebne dzisiaj, w każdym momencie, ale które są potrzebne w każdej, w każdym scenariuszu. Wybudowaliśmy szpital południowy, olbrzymie pieniądze zainwestowane w szpital bielański, ponad dwieście milionów, szpital wolski. Każdy właściwie szpital warszawski był remontowany i wzmacniane było wsparcie, które szło z budżetu miasta. Także bardzo poważnie traktujemy ten temat.
Dzień dobry, Telewizja Polska, program dziewiętnasta trzydzieści. Mam pytanie dotyczące pana planów na ewentualne pozostanie w całości kadencji, jeśli wygra pan wybory prezydenckie w Warszawie. Czy planuje pan być prezydentem Warszawy do końca kadencji?
Drodzy Państwo, i właśnie dzięki takiemu pytaniu mogę Państwu jeszcze raz przypomnieć, jakie jest nasze hasło. Po prostu Warszawa.
Bardzo dziękuję. Nie ma już więcej pytań.
Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie.
Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia, a my wracamy do pracy. Dziękuję.